Czym się różni wróbel od zwłaszczy? Tym, że wróbel siada na oknie, a zwłaszcza na parapecie. Czym się różni WebAssembly od JavaScriptu? Zasadniczo wszystkim. Poza tym, że jest odpalany na tych samych silnikach, a zwłaszcza na tych samych garbage collectorach. Pierwotnie WebAssembly został stworzony do odpalania niskopoziomowych języków w przeglądarce, takich jak Rust, C, C++, ale wielu programistów języków trochę wyższych poziomów, Python, PHP, Java, też chciało się kompilować do WebAssembly i żeby to robić, musieli do swojego programu dokompilowywać swój własny garbage collector. Od kilku miesięcy już tego robić nie muszą. We wszystkich głównych przeglądarkach garbage collector jest dostępny z poziomu WebAssembly. Jest to oczywiście ten sam garbage collector, którego te przeglądarki używają dla JavaScriptu, dlatego dodanie tego feature'u poszło stosunkowo szybko. Nikt nie musiał pisać garbage collectora od nowa. Jedną z większych firm, które używają tego feature'u, jest Google, między innymi w Google Sheetsach, ponieważ pierwotnie kalkulacje, które odbywały się w Google Sheetsach, silnik kalkulacji był napisany w Javie i odbywały się na serwerze. Potem zostały one przepisane do wersji JavaScriptowej i zaczęły być robione na kliencie, a teraz znowu Google wrócił do tej pierwotnej wersji Javowej, skompilował ją do WebAssembly z użyciem nowego garbage collectora dostępnego w WebAssembly i zrobiliśmy kółko i dzięki temu kalkulacje odbywają się na kliencie, ale są dwa razy szybsze niż wersja JavaScriptowa. Także przyszłość WebAssembly wydaje się coraz bardziej świetlana, a jakie są jeszcze inne ciekawe sposoby jego użycia, opowiem przy kolejnej okazji.